Wiesz, co jest gorsze od kleszcza? To, co robisz swojemu ciału każdego dnia po tym, jak on cię ugryzie. Borelia to nie jest byle bakteria, to jest ninja. Wchodzi, chowa się w twoich tkankach, zmienia kształt, przebiera się jak zawodowy oszust, czeka, aż twój układ odpornościowy się zmęczy. A wiesz, co ją dokarmia? Twój codzienny jadłospis z glutenem, olejem rzepakowym i cukrem. Ty myślisz, że jesz zdrowo, a ona w tym czasie robi sobie w twoim ciele all inclusive. Teraz wyobraź sobie, że nagle zabierasz jej wszystko, co lubi. Zero roślinnych toksyn, zero skoków cukru, zero ciągłych zapaleń. Zamiast tego mięso, tłuszcz, pełne spektrum aminokwasów, cynk, selen, witamina A, D, B dwanaście. Twoje leukocyty wchodzą na najwyższe obroty. Bariera jelitowa się uszczelnia, a ona siedzi w kącie i płacze jak dziecko, któremu zabrali lizaka. I właśnie po to powstał projekt Sukces, żeby oddać ludziom ich prawdziwą biologię. Zdjąć z talerza to, co ich niszczy i nauczyć ich żyć tak, jak człowiek ma żyć. To nie jest leczenie, to jest stworzenie pola bitwy, na którym ty masz przewagę, a wróg się cofa. Chcesz mieć w tej grze szansę? Przestań karmić intruza, zacznij karmić siebie jak człowiek. Mięso i tłuszcz. Zero kompromisów. Zapisz to, podaj dalej, a może uratujesz kogoś, kto właśnie przegrywa walkę, bo ma na talerzu to, co go dobija.